Się.
Nie to jutro jedź.
Nie wiem, zobaczymy. No spokojnie.
Mi to też nie ma. Mogę przyjechać.
Jak pozwala. Spoko. Dzięki, ziomal.
Spoczko, nie ma problemu.
<laughs> Bijesz już ich?
Nie, je. Jak ja ich tu nie widzę w ogóle. A tam są.
A tam się strzelają aż.
No kurwa.
Jeden.
Pierdolone pieluchy.
Oj, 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 jak dostałem.
Oho. Dwójka.
No.
No kurwa, cwel.
No mało mam HP, żeby pójść do ciebie, ale zaraz pójdę.
To są cwele jebane, no ja nie wierzę, ty.
Poczekaj chwilę, zaraz przyjdę do ciebie. Bo nie mam życia. Tam mają typa jednego, jakiegoś bota. Samochodzik sobie wezmę. A czekaj, bo tu skrzynka jest. O. Dobra. Tu jest skrzynka, tu też jest skrzynka. A rift by się przydał jakiś. Czy nie? A to też sobie wezmę. O, pułapka. Nie idą? Nie. Dobra, no spokojnie. Nie będę marnował tego. Tak sobie przerzucimy. Kurde. Nie pykło. Jeden.
Drugi.
Drugi. Nie trafiłem.
Trzeci.
Trzeci. Wjadę czy nie wjadę?
Nie.
Jadę. Czwarty. Jedziemy po ciebie teraz. Riftem czy tako?
Riftem.
Rozejrzyjmy się. Skaczą jołopy. Jeden tam poleciał, drugi tam poleciał. Patrzy się.
Tam jest na górce.
No widzę, widzę. Ściemnia. Ściemnia, ściemnia.
Mhm.
<laughs> Nie zabrali wszystkiego? Na razie. Jak jołopy idą po mnie, to nie wiem. Nie poleciał. No dobra. O, masz tu przylepiec. Jakby uciekać.
A chuj wielki tu jest. Bym zabrał wszystko.
No tak, z automatu mogę ci coś kupić. Co nie wiem, co tam jest. Idę zobaczyć. Znaczy, co mam?
Zielony.
Ja mam tylko M-kę to, a resztę mam zielone.
O, niebieski.
Niebieski. Drewna.
Potrzebuję pompy.
Mam drewna 90, pompę.
Cegły są tu potrzebne.
No to mam cegieł, proszę. 120.
Dzięki.
Cegła. A skąd masz wziąć cegłę? To jest blacha.
Sam jesteś blacha.
Blacha. Taki ziomek. Kiedyś pamiętam, blaszka był.
Jest blacha. Nadal.
<clears throat> Bym spadł. O, i mam pompę lepszą. Tam się biją. Idę se tutaj do domku. Ostro się biją tam. Ale nie mamy nic, to lipa.
Mhm.
To też lipa, nic nie ma. To też lipa. Tu kewa sobie weź i machine guna na... O, patrz, no. Wziąłem niechcący kewa. <laughs> Kewa jednego z winem masz. Weź sobie ammo.
Ja w ogóle jakieś problem. Beznadziejne wszystko jest.
No, dlatego idziemy dalej. Tutaj jest...
Tu na dole byłeś?
Ta, wszędzie byłem, nie idź nigdzie. Nie trać czasu.
Nie byłem.
A tutaj ktoś już był? Tu też nic nie ma. O, krzak jest, wezmę. O. No kurde, w kiblu. A, tutaj ktoś był. Lipa. A nie, skrzynka jest jedna. Może coś dla ciebie? No, tylko to i przyssawka jakaś z dupy. Nie no, trzeba iść stąd, bo...
Tak.
Idę do strefy.
A ja na rzut idę.
A gdzie jest rzut? Ojej, ale dobrze w sumie. A tutaj trochę rzeczy masz. Mamo, biorę.
No, był tu rzut, nie? Ale już
Ja nie widzę rzutu.
nie ma. Może brali.
A tutaj cały czas rzeczy jakieś mijam, a to jakiś... O, AMK.
No tak, że zbiło mnie mam kiedyś.
Nic ci niepotrzebne stąd?
Nie.
Okej. To idę dalej. Ani snajpy, ani nic.
Tu jest dwójka.
No to szerokim łukiem. O, jeszcze snajpię moją snajpą. Tam jest automat, widzę.
Gdzie oni snajpią? Co tam ci śpiewa?
Co śpiewa?
O, tutaj to...
Ty kurwa.
No ten zawsze pójdzie, że go zabiją, no. A ja nawet nie mam nic. Kiedy dalej...
Oho.
No tak myślałem.
Oho.
Mhm. No muszę do lifta pójść, żeby...
No kolejny jeszcze.
No poczekaj na mnie.
Ale kurwy jebane.
No to bij.
No nie mogę.
No już idę do ciebie, tylko lifta muszę użyć.
Nie mam amunicji. Oni idą na mnie.
No to uciekaj.
Nie mam gdzie.
To czekaj. Na mnie poczekaj, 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 poczekaj. Już idę.
Oni mnie gonią, jak ja mam czekać?
Gdzie ci gonią? Aha. Dobra, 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 ja ich z góry tutaj potraktuję. No ale ja ich nie widzę. Jak tak mi stoisz. No patrz no. Oni biegną na ciebie, a ja nie mogę nic zrobić.
Wiem, że biegną. A ty kurwa.
No jeszcze nie przeładowałem, no. To za... Jeszcze tu pewnie ktoś będzie leciał mi. No jak to nie weszło? No jeszcze jakiś przyleciał i jołop. Nie mogę z nimi. Muszę do kartę wziąć, uparłem się.
Jaką kartę?
No twoją.
Niech ja jeszcze żyje.
A to dobrze, żyj jak najdłużej.
Tu już nikogo nie ma, dawaj do mnie.
No czekaj, muszę się uleczyć. Widzę, widzę.
Tu są tam. Ale daleko.
Da radę?
Mhm.
A ja mam... Ty, tutaj twoja broń jest.
Gdzie ty jesteś? Chodź.
Na dole.
Musimy do lifta. A ja mam lifta wziąłem, <laughs> ale fart. No i będziesz miał broń swoją.
Nie używaj rifta. Idę drogą.
No nie. No ale to na górze, to muszę użyć.
Ale nie, ja tym, odbiję się.
Ale ja muszę użyć.
Nie musisz.
A no nie muszę, no nie muszę, w sumie nie muszę.
Musisz przejść tam.
No i...
Patrz, idziesz tutaj.
No. Skoczysz?
I chuj.
Haha, dawaj, bo strefa.
Plan nie wyszedł.
<laughs> No nie.
A, tak pięknie.
No ale masz swoje bronie tutaj. Co potrzebujesz? Pestki, to ci dam.
O.
I kewa. I apteka. I się uzupełni do końca. W sumie nic nie potrzebuję. O, tutaj jest kewik mały, wezmę sobie. I to sobie wezmę przy mnie. O. O, i wracaj do żywych.
Mhm.
Nie ma, nie biorę tej.
Serio.
Tam.
Czekaj.
Pestki, pestki, masz 400. <laughs> Co jeszcze chcesz?
Ile?
400.
Turma.
Ponad. A, nie chcesz już tego kewa?
Nie.
A masz miejsce, to weź go, bo ja mam małe 3.
Nie mam miejsca.
To małe zostawić czy duże? Szybko, bo strefa.
Nie mam apteczki. Mam jedną aptekę.
Ja też mam. No to nie wiem, brać małe zostawić?
Rzuć mi. Apteki mi rzuci, weź.
A, no to dobra. Dobra. No i elegancko.
Musimy się razem trzymać.
No tak.
A to będzie padaka.
No bo nie mamy ani snajpy, ani nic nie mamy. Fortecy żadnej nic nie mamy. Ej, tam jest rzut. Nie wiem jak to... Gdzie on na głos?
Nie, do rifta chodź.
No to... O, też tam miałem taką kminę właśnie.
Chyba że do rifta i na rzut.
No tak.
Może będzie tam forteca, nie?
No właśnie, tak. O, asystę jakoś dostałem. Chyba tego typa, co lałem.
No to dobrze.
No.
A już tego nie ma. A co jeż?
Jest, jest. Ale wiesz co? Możemy... Jest minuta 13. Chodź tutaj poczekamy. Bo jak ktoś dobiegnie, to żeby lipa nie była, nie? A tutaj typy są.
Tu nie ma nikogo. A no.
No. Niech on se spadnie. Ja nie będę strzelał, za drzewem sobie postawię się.
W chuju mam.
Teraz leć, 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 leć. Tam są daleko. Tam jeden leży za drzewem.
Proszę.
I co jest?
Nie ma.
No to lipa, ta taka lipa.
Dobra, chuj w to. To zostawiam.
To minigana bierzesz?
Wezmę. Nie, wziąłem sobie tą beczkę. Krzaka sobie założę. I są tu te. O, weź.
No nie wiem właśnie, czy to wziąć, czy to wziąć. Może to wezmę.
No.
Dwóch zostało, oni są bici. Dawaj, dawaj, let's go, let's go, let's go.
Launchpada mam. Chodź, postawię.
No to tutaj stawiaj. Gdzie ty jesteś? Na pewno są obici.
Tu są.
Dawaj ich, dawaj, dawaj ich od razu. Aha.
Postawili fortecę.
Dobra, to za górkę, za górkę. Nie ma teraz. Tylko ty nie idź tam.
Dostał.
Dostał ode mnie stówkę.
To ja go tam podjeżdżam, bo jeden nie żyje.
No to podjeżdżaj.
Nie da się tutaj wejść. Kolczatka tu jest.
GG.
Leży.
<laughs>
Knockout. Mówiłem, że ten skin jest niefartowny.
No.